<laughs> Musiałam przełknąć. Witam wszystkich widzów. Ten filmik jest dedykowany dla osób uzależnionych, dla matek, które nie potrafią sobie poradzić z ich uzależnieniem i nie wiedzą za bardzo, co zrobić, żeby przestali. Więc ja po przejściach narkotycznych, gdzie jestem teraz na programie metadonowym i z dużym stażem, mam o tym duży jakby potencjał i wiedzę. Więc tak, drodzy rodzice, nie szokujcie się tym, że już nie ma dla waszych dzieci ratunku, bo jest. Są możliwości. Niektórzy twierdzą, bo trzeba samemu chcieć. Tak, to jest najbardziej istotna rzecz, że jeżeli samo dziecko nie chce, no to jest trudno, tak, pomóc takiemu dziecku. Ale jeśli jest dziecko nieletnie, można dziecko wziąć na detoks, a potem na przymusowy ośrodek, gdzie może wtedy w tym ośrodku zmienić się jego koncepcja i próbować aż do skutku, tak, dopóki jest nieletnim, żeby był w tym ośrodku i doświadczył ludzi i dużo osobom pomaga taki ośrodek. Ja akurat wychodzę z innej inicjatywy, że nie trzeba żadnych ośrodków na zmianę, tylko po prostu trzeba samemu chcieć. To jest raz u starszych osób, tak, to jest porada dla starszych osób. Jeżeli naprawdę chcą tego, to wystarczy zmienić środowisko. Ja wystarczyło mi, że zmieniłam dzielnicę. Mieszkałam na Grochowie, na najbardziej chyba zanarkomanionej ulicy, gdzie może teraz już tam jest lepiej, tak? Nie chcę nikogo tutaj obrażać, ale wcześniej tam było po prostu siedlisko narkomańskie. A wystarczyło, że zmieniłam po prostu otoczenie, tak? Przeprowadziłam się na Ursynów, po prostu nie utrzymuję z nikim kontaktu, nie jeżdżę na poszczególne ulice, wręcz mam duże wsparcie dzięki rodzinie, gdzie po prostu mam, teraz się zajęłam takimi właśnie filmikami różnymi i tak dalej. Najważniejsze jest zajęcie, żeby ktoś się nie nudził, bo wtedy głowa pracuje, tak? Więc trzeba takiej osobie zapewnić coś, wynaleźć, bo to będzie ciężka sprawa, żeby takiej osobie znaleźć jakieś zajęcie, bo na początku wszystko będzie taką osobę nudziło, tak?
No to trzeba wyszukać tego po prostu, co ta osoba po prostu przypodoba się tej osobie, tak? Chyba że już wcześniej ma jakiś po prostu zaszczepiony w sobie coś, co lubi bardzo, tak? Oczywiście nie wolno poddać się żadnej manipulacji takiego człowieka, bo tacy ludzie jak alkoholicy, narkomani, osoby uzależnione, nawet kiedy nie są już osobami uzależnionymi, chociaż one zawsze będą osobami uzależnionymi, będą próbowały manipulacji, tak? A, bo wiesz, bo pojadę tylko na chwilę, bo mam coś tam do załatwienia, to dobra, moja koleżanka zadzwoni do ciebie, wszystko jest okej, mamo, nie denerwuj się, jak tylko dojadę, to zadzwoni koleżanka, a koleżanka tak naprawdę z tego samego problemu i dalej pakowanie jest się w gówno. Więc nie wolno wysłuchiwać takich rzeczy, nie wolno słuchać tego, a bo ja się poprawię. Ja też się wiele razy poprawiałam, dłuższy czas już po prostu byłam w abstynencjach, a jednak to się urywało, zawodziłam rodzinę niejednokrotnie. Teraz to jest mój najdłuższy czas, kiedy jestem na programie. Polecam ludziom też, tym, którzy bardzo po prostu są uzależnieni z jakimiś tam substytucjami, tak, czyli narkotykami czy czymkolwiek, zalecam, żeby poszli na program metadonowy. To też jest wyjście, uwierzcie mi. Powiem, co to jest metadon. Metadon to jest heroina syntetyczna, która jest w płynie i pije się, tak? Taką buteleczkę się dostaje na programie i się pije. Ale co jest najlepsze? Na tym programie co miesiąc robią testy. Jeśli wpadniesz parę razy, to albo idziesz na detoks, albo wylatujesz. Więc masz takiego jakby bata na tyłku. Ale to jest rozwiązanie dla dorosłych, a co z dziećmi? Dzieci, tak jak powiedziałam, koniecznie odizolowanie od ich znajomych, bo to tyczy się jak i dorosłych, tak i dzieci. Zmiana, koniecznie zmiana. W ogóle wykasowanie wszelkich znajomości, bo na początku przynajmniej, tak, a później można zrobić tą segregację znajomości i jakąś tam prowadzić, jeśli są osoby, które po prostu były, ale nie korzystały, tak, z tego, więc może powrócić wtedy do tej znajomości. Więc tak, czyli tak, mamy tak, zmianę otoczenia, wyjście metadonowe, ośrodkowe, Zmiana otoczenia, po prostu, tak? I po prostu znalezienie hobby, żeby osoba się nie nudziła, tak? Jak jest już po detoksie, jest po tym pierwszym przynajmniej detoksie osoba, która już jakby nie ma tych objawów abstynacyjnych, tak? No to takie zmiany są potrzebne i to bardzo. Kiedyś wydawało mi się, że kiedy będę po prostu omijać ludzi tych, którzy po prostu byli kiedyś moimi znajomymi, że uda mi się po prostu i tak nie brać. A jednak kiedy przechodziła koło mnie osoba znajoma, która była dalej uzależniona, a ja nie, to zatrzymywałam się, zagadałam chwilę, a co tam u ciebie i tak dalej, a ta znajoma, wiedząc, że ja już nie biorę, tak, też oczywiście mnie pierw zagadując, że to fajnie i tak dalej, a to może byś poszła ze mną gdzieś na chwilę, tylko na chwilę gdzieś tam ja coś wezmę, ten, no i tu się już zapala lampka, no dobra, pójdę na chwilę, bo nic się nie staje, tak, ale zapala się lampka, że a może bym wziął, a może nie. No dobra, pójdę, zobaczymy, jak co będzie, tak? No i tak to się zaczyna właśnie ze znajomymi, no nie? Idzie się, a później koleżanka mówi, no weź, nic ci się nie stanie, raz to tam, wiesz, nikt się przecież nie uzależni, tak? A tak naprawdę od razu się zaczyna. Można sobie mówić, że a wezmę raz, a bo mam pod kontrolą, biorę raz w miesiącu. Nie, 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 nie. Po prostu tak się zaczyna. Później coraz częściej, coraz częściej i kończy się dnem. A w ogóle najlepszym jest też doświadczeniem dojścia do zera, tak? Jeśli człowiek doświadczy tak jakby dna, ćpając, to wtedy też mu daje dużo to do zrozumienia, że jakby już niechęć do tego i że po prostu nie chce wracać do tego, bo wie, że wyląduje, nie wiem, na bezdomności, że będzie żebrał, że znów będzie miał te boleści, tak? A jeżeli są osoby, które są aż tak bardzo zaradne i nie doświadczają tego, to też nie mają takiego, nie zapala im się ta lampka taka przemyśleniowa, tak, że a może bym jednak już przestał z tym, tak? Ludzie, którzy po prostu cały czas mają dostęp do tego i nie muszą zbyt dużo robić, ani po prostu się jakby bardzo zaangażować w sensie kraść po sklepach, czy nie wiem, stać na ulicy, czy Nie wiem, kraść w domu, czy co innego, tak? Różne są pomysły, czy chodzić na wędkę, czy okradać ludzi i tak dalej, tak? Ludzie, którzy tego nie muszą robić, bo rodzice dadzą, a to coś, tak? No to tacy ludzie będą cały czas myśleli, że aha, to jest fajne i tak dalej. Słuchajcie, miałam kolegę, który nie ćpał 5 lat. Chodził na siłownię i w ogóle, i wiecie co? Po 5 latach powiedział sobie, a raz spróbuję. Oczywiście, że organizm się odzwyczaił, wziął dawkę tą, co brał kiedyś, kiedy był uzależniony. No i co się stało? Zgon. Bo organizm dostał szoku i tak samo jest z alkoholikami. Możesz nie pić 5 lat, a jak zaczniesz i wpadniesz w trans, to serce nie wytrzyma, bo dostaniesz szoku, tak? No niestety, nie jestem lekarzem, tak? To, co mogłam wam poradzić, mam nadzieję, że komuś się przyda. Chcę stworzyć filmiki takie, które będą też dawały i porady. Liczę na to, drodzy widzowie, że ten odcinek coś wam powiedział. Oczywiście nie opowiedziałam jeszcze o sobie do końca, ale to tak chcę, żeby po prostu ciekawość was zjadała. Więc tu ludzie proszą mnie, bym częściej nagrywała odcinki, więc postanowiłam nagrać taki odcinek po prostu dla was, tak? Pamiętajcie, jestem z wami. Jeśli będziecie mieli jakieś trudności, pytania, piszcie. Mój e-mail to jest Basia Osuch 87 małpa gmail.com, znaczy gmail.com. Piszcie, tak? Mój numer telefonu podam wam też: 575 130 442. Po to, żebyście mogli w razie co do mnie zadzwonić. Jeśli chcecie pomóc innym osobom, typu takim, które powychodziły, są na programach metadonowych, z którymi mam kontakt, z którymi czekam tylko po prostu teraz na wypłatę, żeby zakupić kamery i będę zaczynać nagrywać filmiki, tak? Więc trzymajcie kciuki.
Chcę, żebyście oglądali każdy mój sub... O, nie mogę się wysłowić, właśnie to jest ten defekt uboczny. Super... Po prostu stawiali lajki, tak? Kciuk do góry. Nie będę tutaj już sobie, wiecie, <laughs> robić wstydu. <laughs> No właśnie tak to jest, wiem. Wyglądam na osobę całkiem normalną, a jednak ludzi może dużo zdziwić. Tak samo jak starsze osoby myślą, że młodzi nie mogą nie chorować, a jednak. Dobrze, jeszcze raz powtarzam, że dziękuję tym, co mnie oglądają i chcą oglądać. Oczywiście będę tworzyła jak najwięcej filmików, postanowiłam już. Cieszę się, że coraz więcej osób ogląda moje filmy. Dzisiaj jestem bez makijażu, zauważyliście, bo jestem po kąpieli. No i leżę na łóżku sobie i sobie rozmawiam i macham nóżką. <laughs> Wiem, czasami głupoty gadam, ale po prostu czuję, jakbym w ogóle rozmawiała z wami. Dziś postanowiłam na większym tym nagrać, bo słyszałam, dostałam nawet wiadomość, że zbyt mały kawałek się wyświetla mnie. Okej, więc nagrywam dzisiaj na większym. No i pozdrawiam wszystkich, tak? I chcę powiedzieć tej osobie, która przysłała mi taką, pytałam się, co kto by dostawił do mojego pokoju i jak po prostu jaki pomysł ma. Ktoś mi powiedział, żebym postawiła kwiatki na parapecie. Na pewno się pojawią, obiecuję. I na pewno wam pokażę, bo pamiętam o wszystkich waszych prośbach, tak? Ktoś, tu koleżanka napisała, jak mogłam sobie poradzić z tym lekarzem. No niestety musiałam doczekać do końca, żeby wywalczyć tą morfologię, tak? Więc dlatego po prostu siedziałam grzecznie do końca i chciałam wam pokazać, jaką mam panią doktor. No po prostu chyba ją zmienię, tak? A raczej na pewno, ale chciałam jeszcze jedno jej teraz, jak pójdę z wynikami, żeby po prostu pokazać wam. Pierw chciałam iść do innego lekarza, żeby powiedział mi, czy są dobre, bo ta pani doktor słynie z tego, że jak są złe badania, to mówi, że są dobre po to, aby się tylko pozbyć pacjenta. Nieważne, że pacjent może umrzeć, ważne to, że chce się pozbyć pacjenta. Odsłuchajcie jeszcze raz mojego filmiku, kto nie słuchał, o lekarzu.
To będziecie wiedzieli, o co chodzi. A tymczasem, no, żegnam się z wami. Już dawno miałam się z wami pożegnać, ale no widzicie, jak bardzo was po prostu <laughs> uwielbiam. Okej, w takim razie bye bye. <laughs>